Przez cały tydzień w poszczególne dni można było załatwić wszystkie sprawy formalne z zakresu pomocy społecznej bez konieczności przyjazdu do Daleszyc. Mobilny klub rodzinny, czyli M GOPSik, powrócił w teren i dojeżdża tam, gdzie jest potrzebny. W sierpniu pracownicy M GOPS w Daleszycach znowu ruszają w trasę. Oprócz spraw formalnych, które można uregulować w M GOPSiku, czekają w nim też wakacyjne atrakcje dla dzieci. M GOPSik to unikatowy projekt w skali całego województwa świętokrzyskiego. Pracownicy socjalni z Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Daleszycach wyszli z zabiórek i w terenie spotykają się z mieszkańcami gminy. Warto przypomnieć, że urząd zakupił w tym celu specjalny pojazd, który został przystosowany do załatwiania spraw formalnych, ale też do organizacji ciekawych zajęć dla dzieci w miejscowościach, które pracownicy socjalni odwiedzają.
Gopsik to jest filia Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, filia na kółkach. To jest bus, który stoi za mną, bus przystosowany do pracy, do tego, żeby pracować z ludźmi, żeby z nimi rozmawiać, żeby wydawać decyzje administracyjne, jeśli jest taka potrzeba, żeby przyjmować wnioski, żeby specjalista mógł również dotrzeć w teren i porozmawiać. Tu mogą również odbywać się mediacje rodzinne, ponieważ w tym busiku mamy wszystko. Stoły, siedzenia, prąd, podłączone systemy, oświetlenie oczywiście, dostęp do mediów, ale przy okazji wozimy też bardzo dużo zabawek, gier przeróżnych, bo przyjeżdżając do miejscowości, a robimy to codziennie, od czerwca dzień w dzień, przyjeżdżając do miejscowości zapraszamy również na spotkanie dzieci, które są tutaj, mieszkają, albo są to dzieci, które są naszymi podopiecznymi i organizujemy im na świeżym powietrzu, czyli całkiem bezpiecznie, takie objazdowe wakacje przy okazji. No i tak jest dzisiaj w Marzyszu. Spotykają się rodzice, dzieci, pracownicy pomocy społecznej. Cieszę się bardzo, że mieszkańcy gminy Daleszyce przez te dwa lata już przyzwyczaili się do tego, że nie muszą przyjeżdżać do ośrodka, nie muszą przyjeżdżać do Daleszyc na rynek, bo to czasami jest wyprawa. Mogą wszystkie swoje pilne sprawy, czy jakiekolwiek inne sprawy yy, załatwić w terenie, u siebie.
W tym roku z powodu epidemii koronawirusa wakacje z M GOPSikiem stanęły pod znakiem zapytania. Jednak wraz z luzowaniem obostrzeń przez polski rząd pojawiła się możliwość ponownego ruszenia w trasę. Wszystko oczywiście przy zachowaniu wszelkich środków ostrożności i zasad bezpieczeństwa. Tu mieszkańcy na miejscu, w swoich miejscowościach mogą załatwić wszelkie swoje sprawy. Czy dobrze, że Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej tak wychodzi do ludzi i przyjeżdża? Nie trzeba jeździć tam do centrum?
Nie no dobrze, wygodnie jest.
Można wszystko załatwić?
Tak, można wszystko załatwić.
Pa- panie pomocne.
Pomocne bardzo.
Czy to dobrze, że Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej tak wychodzi do ludzi z takimi inicjatywami?
Oczywiście, że tak, bo nie, niektórzy nie mają jak nawet dojechać. Starsi, no różne rodziny są, prawda? Mąż pójdzie do pracy, żona nie ma prawa jazdy i jest problem, prawda? Bo musimy dojechać i sobie załatwiać. A tutaj przychodzimy od razu od ręki, wszystko załatwiamy i jest okej.
Do tego dzieci się mogą pobawić.
Dzieci się mogą pobawić, oczywiście.
Pracownicy socjalni dojeżdżają do poszczególnych miejscowości, zapewniając wsparcie socjalne, ale też ciekawe zajęcia dla dzieci. W kolejnych miesiącach M GOPSik odwiedzi poszczególne sołectwa, gdzie pracownicy będą pomagali w sprawach formalnych. Będzie można tam między innymi pobrać i wypełnić wniosek o przyznanie świadczenia trzysta plus, ale nie tylko.
Gopsik jest oczekiwany przez mieszkańców. Tutaj mogą dłużej porozmawiać z pracownikiem socjalnym. To jest po prostu czas na to, żeby zająć się nie tylko jedną osobą, ale całym jej środowiskiem, całą rodziną, żeby pomóc, żeby wskazać specjalistę. Praca y, socjalna to nie jest tylko i wyłącznie przyznawanie zasiłków. To nie o to chodzi w tak zwanej pomocy społecznej. Więc mieszkańcy się cieszą. A my cieszymy się podwójnie, bo możemy wyjechać w teren, bo jesteśmy bliżej ludzi, bo łatwiej jest mówić o jakimś problemie, jeśli się go widzi, dotyka, e, można się skupić i jakby pomóc bardziej efektywnie. Natomiast nikt nie spodziewał się dwa lata temu, że ten gopsik w tym roku szczególnie się przyda ze względu choćby właśnie na epidemię e, związaną z kowidem.